Dzień dobry, witam serdecznie, jestem Pankus i zapraszam na kolejny odcinek z Minecrafta. Jak doskonale pamiętacie, albo i nie, bo może nie widzieliście poprzedniego odcinka, więc marsz do poprzedniego odcinka. Skończyliśmy w drugim już w naszej karierze e, grobowcu faraona jakiegoś tam. E, I już nie było czasu w poprzednim odcinku, żeby go splądrować, ale w tym jak najbardziej dopiero zaczynamy, więc nie ma, myślę, nie ma przeciwwskazań, żeby, żeby splądrować sobie grobowiec na, na początku, na początku odcinka. To zawsze, zawsze zdrowo, zawsze wesoło. Eee, aha, to muszę zrobić znowu tak i tak. Standardowo zniszczyć, no standardowo, już mówiłem pod koniec <laughs> poprzedniego odcinka, standardowo, drugi odcinek już wszystko jest standardowo, znaczy drugi grobowiec i wszystko jest standardowo. Dobra, jakie skarby czekają nas tym razem? Sztabki złota, znowu kości, sznury, sztabki srebra, dobra. Kolejne siodło. O, siodła się nie stakują. To ciekawostka. Powoli kończy mi się miejsce w ekwipunku. Dawaj skrzyneczkę. Skrzyneczki się stakują, mam nadzieję. Tak jest, mam już pięć skrzynek za darmożkę. Więcej złota, więcej prochu strzelniczego, chociaż nie wiem po co mi proch, bo mam już, e, mam już T N T dziewięć, zaraz będę miał następne dziewięć. Okej, jakaś księga, zaraz sobie zrobię. Kolejna końska złota zbroja. Czy zbroje się stakują? Też nie. To jest księga przebić. Chyba ktoś się wkurzył, że mu grobowce okradam. Upsi. <laughs> Przepraszam pana. Zaklęta książka. Głębinowy wędrowiec. Okej, kolejne siodło. A, mam za dużo rzeczy, nie wiem co wyrzucić. E, niebieska terakota. O, muszę coś wyrzucić. A nie mam co, przyszedłem z pustym ekwipunkiem, jest pełny. E, płyty naciskowej nie chcę, bo mam opór. To sobie wezmę. Kolejnego siodła nie wezmę. No nie, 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 co wyrzucić? No to w sumie z tej żelaznej końskiej zbroi nie biorę, skoro mam złotą. Ale może się okazać, że złota jest brzydka. Więc założę żelazną. Dobra, nie chcę niebieskiej terakoty w takim razie. Aha, i podniosłem. O Jezus. Dobra, niebieska terakota tu. Eee, w ten sposób, dobra. Eee, no i tak, bierzemy oczywiście skrzyneczki, bo nie będę nie będę przecież skrzynek w domu robił, jak mogę sobie mogę sobie przyjść. A, no i oczywiście e, najważniejsze. <laughs> Nie wiem po co, Ale T N T, I'm dynamite. T N T, no one no fight. <laughs> I copyright claiming. Co mi robi akurat koło pióra, bo i tak nie zarabiam na filmach, więc fuck off! Dobra, wychodzimy. E, no raczej dzień się nie zrobił niestety. Yep, nadal noc. Dobra, no to ja zmierzam powoli w kierunku, mam nadzieję, domu. Widzimy się w domu, e, gdzie sobie troszeczkę przeorganizuję ekwipunek. No i lecimy w takim... O, może konia spróbuję e, oswoić. Tylko tak, no zwierzaki, znaczy psa i kota oswaja się żarciem. Psa chyba kośćmi, a kota nie wiem czym. Rybą? Nie mam pojęcia, czy w ogóle są ryby w Minecrafcie. Nie widziałem jeszcze, więc pewnie nie. Może też kości? Nie no, koty kości nie jedzą. Hmm, nie wiem. Eee, Okej, kolejny kanion. Nice. Podobają mi się te kaniony. Bardzo fajny. Bardzo fajny design mają. Eee, nie wiem, konie to chyba owies lubią, co? Mają ten, e, jakieś zboża w mojej wiosce. O! Znalazłem moją wioskę. Czy to nie jest moja wioska? Hmm, dobre pytanie. Nie no, chyba jest moja wioska. Uuu. Obok mojej wioski jest całkiem niezła jaskinia chyba. Tak, to jest moja wioska. Hej, no to ja szedłem tam i zajęło mi więcej czasu iść tam, znalezienie tego pierwszego grobowca, niż z tego grobowca przyjście tutaj. No dobra, dobrze wiedzieć. Jej, home sweet home. To od razu można się od razu można się przekimać. E, musiałbym sobie... No już musiałbym sobie zacząć rozbudowywać... E, aha, przekimać się chciałem. Już musiałbym sobie zacząć rozbudowywać dom, bo musiałbym sobie jakieś miejsce na magazyn zrobić i insze takie rzeczy. Mm. Dobra, co chciałem zrobić? No chciałem się przeorganizować. Dobra, tu zmieszczę jeszcze. Jeszcze zmieszczę jeszcze. Eee, skrzyneczkę dużą. Ok. No i teraz tak, co się da, no to wrzucam tutaj. Czy nie wiem, końskie zbroje, to, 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 to. Dobra, jeszcze trochę miejsca tu jest. To mi jest niepotrzebne. E, albo nie, końskie zbroje i siodła to ja bym chciał mieć w jednym miejscu, żeby, żeby tak nie latać. Dobra, to mogę wrzucić, to mogę wrzucić. Ja sobie oczywiście to wszystko przeorganizuję jeszcze. No i akurat trzy miejsca na zaklęte księgi. O, jeszcze jedno miejsce. Na złoto, niech będzie. Yy, Okej, a tu sobie wrzucimy szmaragd, złote jabłko i te takie rzeczy. Okej, i jeszcze tu jest złota końska zbroja. No i skrzynki mogę tu wrzucić. Dobra, no więc plan jest taki. Aha, no wziąć siodło, wziąć złotą i w sumie żelazną końską zbroję.
Yy, zebrać trochę zboża. Czy to jest zboże? Tak, jak można chleb z tego robić, to to będzie, to będzie zboże. Dobra, trochę wam pomogę w plonach. Spokojnie, spokojnie. Dużo mi zawdzięczacie. Odpędzam demony. Yy, naprawiam szkody po creeperach. Więc myślę, że, że na spokojnie możecie mi zaufać. A robię to tylko po to, żeby oswoić konia, żeby móc lepiej podróżować, żeby przywozić większe skarby z moich wypraw i żeby nasza wspaniała wioska, którą muszę w ogóle jakoś nazwać. <gasps> Robimy konkurs na nazwę wioski. Najfajniejsza nazwa wioski wygra... Nie wiem, ziemniaka. <laughs> Nie mylić z youtuberem. Eee, dobra, czy ten zombiak tu jeszcze jest? Nie ma. Zniknął. Zniknął nam zombie mieszkaniec. W ogóle coś mało tych mieszkańców tutaj. Trzeba będzie sprowadzić siłę roboczą z innych wiosek. What the fuck? Przepraszam, co? Co to jest? Jak faceci robią dzieci? No, nieważne. Nie chcę wiedzieć. E, Okej, koniki były gdzieś tutaj. <laughs> Nie wiem, czy chcę tu mieszkać. <laughs> Chyba będę musiał zrobić żelazne drzwi, żeby nikt nie wszedł do mnie do domu. <laughs> Nie, nie chcę być e, obiektem jakichś podłych eksperymentów. Dobra, gdzie były konie? Kota jeszcze muszę oswoić. A! Mam nożyce, nie mam nożyc, a szkoda. Widzę, że na owieczkach odrosły, odrosła wełna. Całkiem szybko. Muszę przyznać. Dobra, koniki były właśnie gdzieś w tę stronę. Eee, Okej. Były dwa, no właśnie. Jest taki cały czarny, czyli kary. Tak się nazywa czarny koń, jakby ktoś nie wiedział. To jest koń kary. Yy, I tu jest taki kary z białymi nogami. <laughs> Tak, tak też się nazywa. Yy, no myślę, że ten jest ładniejszy. Myślę, że ten jest ładniejszy. Mogę ci założyć siodło, tak. Uuu, nie mogę. Okej. A jak dam ci owsa? Chcesz owsa? Chcesz. Proszę bardzo. A ile chcesz tego owsa? Już? Nie. A ja mogłem... Mi się udawało wsiąść na konia. Eee, raz mi się udało wsiąść na konia w pierwszym odcinku. Wow!
Ale, ale na mnie ruszył skubany. Ej, no bo zeżresz mi wszystko. Czekajcie, może gołą, gołą dłonią? O, udało mi się. Siedzę na koniu, tylko nie mogę nim sterować. On, on się sam steruje. Czekajcie. Eee, a mogę na niego wsiąść trzymając pochodnie? Nie, muszę mieć gołą dłoń. Dobra, czekajcie. Może muszę wsiąść na niego i teraz go nakarmić. O, zrzucił mnie skubany, no. Jest! Najlepsi przyjaciele na zawsze. Jest! <laughs> Jak wygląda ta złota koń? No tak średnio bym powiedział. E, chodź tu, koniu. Muszę cię nazwać. Nie wiem, jak nazwać konia. A srebrna? O, srebrna jest o wiele lepsza. No i miałem rację, złota nie, nie zawsze musi fajnie wyglądać. Yeah, boy! <laughs> Got a horse, got a horse. Dobra, tylko on tak sobie trochę y, po swojemu spieprza, więc będę musiał jakąś zagrodę zbudować. Jak zasuwa! Niesamowity czarny wicher. Nie, no nie nazwę go czarny wicher. Nie wiem, jak nazwać konia. Muszę to, muszę to przemyśleć. Dobra. Koniu. Cholera. No dobra, zaczekaj. Ja muszę sobie zrobić... Czy ja mam drewna? Dobra, trochę mam drewna. Jak się robi płotki? Szybko, potrzebny mi, potrzebny mi drewniany płotek. Jak się robi? Goddammit. Gdzie to było? A, <laughs> bo mi koń ucieknie. Płot dębowy, no nieważne jaki. Okej, potrzebuję patyków i, i zwykłego drewna, więc potrzebuję wciul tego drewna. Trochę patyków. Jedziemy. Płot dębowy, płot brzozowy chciałem. Znaczy dębowy, o właśnie. Trzy. Jeszcze jeden. Trzy. Da się robić więcej w ten sposób, bo trochę to pode-, po, przyznam szczerze żmudne. Nie wiem, ile będę potrzebował, ale trochę jakąś ten... Ee, furtkę jeszcze. Jest tu furtka? Cholera wie, nie widzę, ślepy jestem. Dalej, bo mi koń ucieknie. Dobra. Gdzie jesteś, koniu? Gdzie tam? Gdzie bez smyczy lecisz? <laughs> Chodź tu. Chodź tu, budujemy ci zagrodę. Eee, jakby ją tu... Dobra, ty sobie czekaj tu. Ja bym ją zaczął odtąd. Tak powiedzmy, na... Gdzie idziesz? Albo dobra, na razie sobie idź. Tutaj.
Mm, nie, nie o to mi chodziło. E, raz, dwa. No tak, żeby tu były, o, trzy. I tak powiedzmy dotąd. Ok, taką, taką będziesz miał zagrodę, koniu. A, jeszcze mam jedną. E, jeden płotek. Cyk, taką będziesz miał, koniu, zagrodę, tylko jeszcze muszę ogarnąć, jak się robi e, furtkę. Tu jest furtka dębowa. A, odwrotnie się robi. Dobra, furtka, no i więcej, e, więcej płotów. Dużo więcej płotów. Znaczy w sumie już nie dużo. sześć, no dziewięć wystarczy. dziewięć powinno na bank wystarczyć. Nice! Jest koń. Ha! <laughs> Mistrz Minecrafta, już mówiłem nieraz. No okej. Aha, to będę musiał wywalić jakiś kawałek. I cyk. Pięknie. Na razie tak, koniu. E, tu bym zrobił furtkę. Na razie tak. Nice. Chodź. Wow, wow, wow. Wbi... U. A co ja mogę ładować skok? Hydzia. A przeskoczysz to? Jesteś w stanie w ogóle? Hydzia. Jest, dobra. No to furtka jest bardziej dla mnie niż dla niego, ale... Yeah, boy. <laughs> I got a horse. Look at my horse. My horse is amazing. Give it a lick. Mm, this is like crazy. No jeszcze go nie widzę przez okno. No kurde, bo akurat musiał się tak ustawić, że go nie widzę przez okno. Ale mam konia! God damn it. Najlepsza gra ever. Ile nagrywam? trzynaście minut. Nie wiem, co robić dalej. Eee, na pewno sobie schować te już niepotrzebne rzeczy. No i widzicie, złota końska zbroja jest po prostu e, brzydka. Mam nasiona pszenicy, więc można by zacząć myśleć, robić... Co ja powiedziałem? Można by myśleć, żeby zacząć... Ro... Można by zacząć myśleć o <laughs> robieniu farmy. Właśnie, to chciałem powiedzieć. Nie wiem, jak go nazwać, naprawdę, nie mam pojęcia. Nie wiem, jak nazwać wioskę, nie wiem, jak nazwać... Wiem, jak nazwę konia! Tak jak nazywałem konia w Skyrimie, jak grałem. Jesteś od dzisiaj Jagienką. Tak. Mój koń to Jagienka. Dobra. Yy, Okej, to co mówiłem? No mówiłem, że zaczniemy robić farmę, ale wcześniej sobie jeszcze tutaj dorównam. Okej. A, tu się nie, nie zrobi się tutaj trawa, bo nie ma połączenia z trawą. No to trzeba będzie zrobić. A czy ja mogę to cofnąć? Czy ja mogę cofnąć zrobienie ziemi? Czy nie, nie mogę. No dobra, to to trzeba wykopać w takim razie. Postawić nowe, żeby tutaj doszła trawa, żeby mógł to wykopać i żeby zrobić porządną ścieżkę. Cyk, cyk, dobra. Yy, farma. Mówiłem o farmie. No to muszę się najpierw zastanowić, gdzie bym chciał tę farmę.
Spokojnie, Jagienka zbuduje ci kiedyś stajnię jeszcze. Może, o, tu by mogła być stajnia. Z takim trochę wybiegiem. A, ale to muszę znaleźć jakiś fajny projekt yy, stajni w takim razie. Dobra, no to a, zrównam to wszystko z ziemią chyba, bo... Albo wiatrak bym... O, właśnie, tutaj jeszcze taki wiatrak postawić i dookoła mega, mega dużo yy, pszenicy. O, shit, ale byśmy byli potęgą wtedy. Hmm, hmm, hmm. A to jeszcze przemyślę. I tak na razie zrównam to wszystko z ziemią. Znaczy, <laughs> Jezus Maria, nie to chciałem powiedzieć. Nie zrównam z ziemią, tylko wyrównam yy, do poziomu mojego domu. <laughs> Zrównam wszystko z ziemią. No świetnie. Eee, dziura. Dobra, to, to ja sobie to zrównam i widzimy sobie się, jak sobie to zrównam. Dobra, troszkę chwilka czasu minęła, bo jeszcze musiałem sobie trochę drewna dorzucić i myślę, że jestem gotowy, żeby zacząć sobie e, robić gdzieś tutaj farmę. Tylko na początek e, wbiję sobie do Jagienki i u Jagienki zrobię, e, o ile dobrze pamiętam i, ogól, i o ile to jeszcze działa, dało się zrobić e, nieskończone źródło wody, z tego co pamiętam. Takie właśnie dwa na dwa i teraz jak wezmę stąd, no to woda się cały czas uzupełnia, nie muszę nigdzie biegać i Jagienka ma co pić. Prawda? Okej. No to jak już mam źródło wody, to teraz tak, eksperymentu. Bo nie pamiętam na jaką odległość... Brawo! <laughs> Nie pamiętam na jaką odległość woda nawadnia grunt pod, pod uprawę. To powinno zająć chyba kilka sekund ewentualnie. Więc myślę, że na wizji damy radę, albo może jednak zajmie trochę więcej czasu, nie mam pojęcia. Kawy się napiję w każdym razie. Okej, no na razie nic się nie dzieje, na razie się nie nawadnia. Nawadniaj się! Nie pamiętam właśnie jaki to był zasięg. Trzech? Pięciu? Cholera wie. Dwóch może? Zero? Bo na razie nic się nie dzieje. Może za mało, za mało wody może. Ha, czy jak? Czy jak to działa? Jak u nich te farmy wyglądają? No oni mają tak właśnie podłużnie. I dwa mają po jednej i po drugiej stronie. No dobra, no to powiedzmy, że też tak może będę budował, może nie będę tego sprawdzał. No ewidentnie się nie chce nawieść, więc nie wiem o co chodzi. No dobra, no to wykopmy sobie, no nie wiem, nieduże chyba na razie, takie, taką może małą farmę sobie zrobię. A może zrobiłbym tak jak oni właśnie, na małym podwyższeniu.
No jak już e, trzymać design, to trzymać design chyba, nie? No myślę, że tak zrobimy. Dobra. To tak, to woda jest w takim razie do zabrania. O, teraz się nawodniło, świetnie. Teraz to już nie potrzebuję. Teraz to się wal, głupia wodo. Dobra. No to zrobimy sobie w takim razie na podwyższeniu. To się zepsuje. Hopa, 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 hopa. No psuj się. Dobra. Zepsuło się. Mm, a to może tu bym sobie zrobił? Koło Jagienki. A co mi tam szkodzi? Noc nastaje, co prawda, ale to mi raczej... Zrobiłem sobie takie doniczki przy wejściu, ale to trochę brzydko to wygląda, bo tutaj nie mogę zrobić tej, tej klapki, więc będę jeszcze to... Ee, będę jeszcze to zmieniał. No dobra. No to tak, tu żeby miał jakieś wąskie przejście i tu możemy zacząć budować równo z tym, myślę, chociaż to zniknie później. Chyba że może owce tu będę miał albo coś. Dobra, tak powiedzmy, żebym chciał... A to musi być tak, na cztery. Taką małą, no będzie git. Dobra, teraz tak. Tu będą uprawy, tu będzie woda, tu będą uprawy. I tu musi zakręcać, dobra. Będę musiał, no właśnie, dobudować trochę, trochę ziemi. Oczywiście jestem niezorganizowany i wszystko, co mi jest potrzebne, to pochowałem. Norma. Okej. O, można, można trzymać przycisk, nie trzeba klikać. To dość wygodne, tylko trzeba szybko, szybko trzeba właśnie <laughs> myszką przesuwać, bo inaczej się dzieją takie głupie rzeczy. No dobra. A to w sumie po środku mogłem nie... Jezu, co za idiota. To mogłem nie, nie stawiać, bo to będzie woda przecież. Okej. Cyk. Tu wylejemy z drugiej strony cyk. I no jeszcze jedno wiadro jest potrzebne. Hehehe, nawet nie muszę tam wchodzić. I cyk. Dobra. Nice. Mam nadzieję, że mam sadzonki w ręce. Trujący ziem... Uuu, shit. Mogę zasadzić trującego ziemniaka? Nie, no nie chcę sadzić trującego ziemniaka. Ziarno prawdy, osiągnięcie. Kurde, ale trzepię tych osiągnięć dzisiaj niesamowicie dużo. Tu można było jeszcze płotek zrobić, tu jakiś podeścik. No, ale na razie mamy coś takiego, jak tam z nagrywaniem. dwadzieścia minut. Okej, idę kimać. Yy, idę kimać do następnego odcinka. Postaram się trochę rozbudować chatę.
I napić się kawy. O nie! Creeperson! Creepersona trzeba, e, trzeba się stąd pozbyć, bo już za fajnie się tutaj rozbudowałem, żeby mi tutaj Creeper teraz wszystko psuł. Ej, gnoju! Właśnie! Właśnie, właśnie. Coś mi się przypomniało, bo widziałem, że jestem w stanie już coś zrobić. Jezus, słyszałem, jakby z lewej strony się jakiś do mnie podkradał. <laughs> Okej, nie, te farmy tak sobie jednak wyglądają. Muszę znaleźć jakiś inny design farm. Eee, coś chciałem wam powiedzieć. Aha, że dom. Dom będę rozbudowywał poza odcinkami, żeby was po prostu tym nie zanudzać, bo to jest naprawdę dużo pracy, dużo przebudowy i tak dalej. Eee, co ja widziałem, że mogę zrobić? Właśnie. Zaczep na linkę mogę zrobić, moi drodzy. A co oznacza zaczep na linkę, moi drodzy? Zaczep na linkę oznacza kuszę. E, czego nie mam w takim razie? Aha, liny nie mam przy sobie, okej. Eee, tu, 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 tu. Ile tam dwie były potrzebne, nie? Raz, dwie. No i świetnie. I mam kuszę. Co prawda nie mam bełtów. Jak się robi? Da się robić w ogóle? Znaczy, da się na sto procent, tylko gdzie? Eee, tu nie, tu jest... Co to jest za kategoria? Tylko i wyłącznie redstone'owa, czy, czy jak? Bo nie jestem pewien. Skrzynia pułapka. O shit! Zaczep na linkę. O kurde, fajne rzeczy można robić. No ale w singlu to raczej mi się do niczego nie przyda. Jakieś tam pułapki i tak dalej, to bardziej do multi jest pewnie potrzebne, co? Co wy na to? Ognisko w ogóle mogę sobie zrobić, jak fajnie. Jest dużo bloków właśnie, które, których działanie muszę poznać. Beczka na przykład, o co chodzi z beczką, o co chodzi z ogniskiem. Latarenka. A, po to są bryłki żelaza. Okej. Okay. Kompostownik. Uuu, a jak on działa? Napełnia się go czymś i, i działa jak, jak woda, w sensie nawozi dookoła, czy potęguje działanie wody, na przykład e, szybciej rosną wtedy rzeczy. Hmm, ciekawe. Kompostownik, stół kowalski, krosno. God damn it, obraz, kocioł. Oj, trzeba będzie naprawdę przestudiować wędzarka, stół kartograficzny, trzeba będzie naprawdę przestudiować Minecraftową wiki i zobaczyć, co jest co. No, nie widzę strzału do wykonania nigdzie. To mnie trochę martwi. Może nie, nie znam receptury na strzały jeszcze. Tylko kiedy ją poznam? Nie mam pojęcia, ale kilka powinienem mieć chyba. Dwie. O Jezus, no to nie za dużo. No ale to chociaż zobaczę, jak działa ta kusza. Żelazna siekiera. Dobra, jest kusza. No fajnie by było w coś strzelić. Może w krowę. Gdzieś tu były krowy. Widziałem. Są. Dobra. Podejdźmy kawałek. I co, nie wiem. Prawy? Aha, przytrzymuję prawy i naciągam kuszę. Aha, i kusza jest loaded. I mogę Psiu. Nie? Prawy też? A, postęp dokonany. Nie strzel byka. Naciągnij. And fire. <laughs> No i skończyły mi się strzały. Koniec zabawy. E, ale dobra, może jak ten... No. Myślałem, że to jest moja chata i ktoś mi chodzi po domu. A to jest jakiś... Uuu, mamy bibliotekarza. Dzień dobry. Bibliotekarz nowicjusz. <gasps> Ha. Mogę mu płacić, a on mi będzie sprzedawał zaklęte księgi. Uuu, okej. E, kolego, ja ci rozbuduję tę bibliotekę kiedyś. O, wiem, jaki byłby fajny pomysł. Rozbudować bibliotekę, zrobić w niej stół do enchantowania i zrobiłbym sobie tajne przejście do tej biblioteki. O, shit, tu jest naprawdę taki potencjał w tej wiosce. Znaczy ogólnie w Minecrafcie jest bardzo duży potencjał. Dobra, to co, to mogę robić te strzały już czy nie? Bo nie widzę. Eee, nie. Ewidentnie nie mogę jeszcze robić strzał. Nie wiem, jak się robi strzały. No dobra, trudno. E, Okej, no to czym by się tu zająć? No na pewno sobie trochę uporządkować ekwipunek. Dobra, to już nic więcej nie wcisnę. Nie, trzeba zrobić magazyn, bo to już po prostu nie mam miejsca na nic. Pochodnie to ja chcę z powrotem akurat. Nie mam miejsca kompletnie. Eee, kompletnie na nic. Trzeba zrobić jakąś piwnicę, zejście do piwnicy, tam mamy masę skrzynek, magazyn, pokategoryzować sobie to wszystko i tak to jakoś, żeby wyglądało. Dobra, bo nie bardzo mam już teraz pomysł, co robić dalej, a nie chcę wymyślać bez sensu. E, muszę sobie na spokojnie usiąść, teraz będę przez parę dni e, do poniedziałku. Najprawdopodobniej odcinków nie będzie, więc ja sobie wymyślę, e, znajdę może jakieś fajne projekty, farm albo czegokolwiek, e, stajni właśnie dla Jagienki. E, i ruszymy z budową od następnego odcinka, żeby tu jakieś fajne obejście sobie zrobić. To bym w ogóle musiał zamienić na ziemię, żeby ładniej wyglądało. No i od przyszłego odcinka ruszamy właśnie roz-, z rozbudową tego wszystkiego. Chatę bym sobie też rozbudował bardzo chętnie. A na dzisiaj no trochę krócej, e, ale czasem bywa i tak, prawda Jagienko? Mam coś dla ciebie? Nie mam, przyniosę ci, nie będziesz przecież taka głodna, e, nie będziesz taka głodna siedzieć. Gdzie ja mam kuźwa owies? Eee, pszenicę, przepraszam, nie owies. Będziesz jadła pszenicę, nie owsa? Owsu? Eee, Jagienka! No chodź, chodź, mam... A, ej, a zjem marchewkę? Huhuhu, konie chyba lubią marchewki, co? Zejdźmy cywilizowanie po ścieżce.
Eee, a, cyk. Marchewka na wędce. O, to ciekawe. Po co mi to? Eee, marcheweczka. Chcesz marchewkę? Jagienka, proszę bardzo. O nie, chciałem cię nakarmić, nie chciałem jechać. Jak cię karmić? Halo, zejdź. Chyba że nie można, można tylko właśnie... Nie. No co jest już, jak, jak ma siodło, to już nie mogę jej nakarmić? O, przykro mi. Ale spokojnie, zrobię ci stajnię, będziesz miała, e, będziesz miała masę siana i słomy. Dobra, moi drodzy, na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, możecie zostawić łapę w górę i suba. Widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku, który, tak jak mówiłem, dopiero po weekendzie, niestety. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!